Cześć, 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 siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj pokażę wam glitcha na Expa Fortnite. Mapę macie w lewym górnym rogu, widzicie kod do mapy. Klikamy sobie tutaj sekret, przytrzymujemy. Tutaj podchodzimy do przycisku, wpisujemy tutaj kod sniper, podłoga fort, podłoga ity. Taki kod wpisujecie również u siebie na mapie, dzięki temu macie expa. Klikacie potwierdź, podchodzicie do przycisku, klikacie secret. Teraz będziecie dostawać po jeden, dwa expa, ale podchodzimy sobie teraz do tego tutaj rogu. Cyk, tutaj jest użyj. Tego sobie używamy, tam dostajemy jakieś małe expa. I teraz tutaj mamy tak, użyj, to sobie używamy. Cyk. Ok, i z powrotem wracamy do tego miejsca. Znowu w to miejsce. O, jest, za, za, zaskoczyło, proszę bardzo. No i teraz dostajemy też po tysiąc expa. Teraz klikamy drugi przycisk. Pyk, kolejny tysiąc expa wleciało. Przytrzymujemy drugi przycisk, no i w tym momencie dostajemy dwa tysiące expa. Także jak spodobał Ci się film, zostaw łapkę, zostaw suba. Ja zapraszam Cię na inne filmy z glitchy na expa. Już dostaliśmy jedenaście tysięcy, a możecie dostać więcej, jak macie większy bonus. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!